Tosia i tajemniczy świat przyjaźni. Dawno, dawno temu, w niewielkim miasteczku, pośród zielonych łąk i pięknych lasów, mieszkała mała dziewczynka o imieniu Tosia. Tosia miała jasne, kręcone włosy, błyszczące, niebieskie oczy i zawsze uśmiechniętą buzię. Uwielbiała spędzać czas na świeżym powietrzu, biegać po łąkach, wdychać zapach kwiatów i obserwować chmury przemykające po niebie. Mimo że miała dużo zajęć i hobby, czegoś jej brakowało. Przyjaciółki, z którą mogłaby dzielić wszystkie swoje marzenia, sekrety i przygody. Każdego dnia Tosia patrzyła na grupy dzieci bawiących się razem na podwórku. Czuła lekkie ukłucie smutku, gdy widziała, jak inne dziewczynki śmieją się i rozmawiają, jakby znały się od zawsze. Tosia też chciała mieć kogoś bliskiego, kogoś, kto by ją zrozumiał, z kim mogłaby dzielić swoje radości i troski, ale nie wiedziała, jak znaleźć taką przyjaciółkę. Pewnego dnia Tosia siedziała w swoim ulubionym miejscu, pod starym dębem, na skraju lasu i zadumała się nad swoim marzeniem. Jak znaleźć przyjaciółkę? Zastanawiała się, czy to musi być takie trudne? Nagle znikąd usłyszała delikatny szelest liści, jakby wiatr próbował jej coś powiedzieć. Spojrzała w górę i ku swojemu zdziwieniu zobaczyła małą postać, która zdawała się wyłaniać z pomiędzy gałęzi. Była to mała wróżka o skrzydłach lśniących, niczym krople rosy w słońcu. „Witaj, Tosiu”, powiedziała wróżka z uśmiechem. Tosia była zaskoczona, ale i zachwycona. Zawsze wierzyła, że magia istnieje, ale nigdy wcześniej nie spotkała wróżki. „Kim jesteś?” zapytała cicho Tosia. „Jestem wróżka przyjaciółka”, odpowiedziała postać. „Zostałam wysłana, aby pomóc dzieciom, takim jak ty, zrozumieć, czym jest prawdziwa przyjaźń. Tosia otworzyła szeroko oczy. Naprawdę? Ale jak mogę znaleźć przyjaciółkę? Wróżka przyjaciółka usiadła na gałęzi nisko nad głową Tosi. Jej skrzydełka migotały delikatnym światłem. „Zanim znajdziesz przyjaciółkę”, powiedziała ciepłym głosem, „musisz zrozumieć, co oznacza być dobrym przyjacielem. Przyjaźń to nie tylko wspólne zabawy i śmiech. To coś więcej. Przyjaciel to ktoś, kto cię słucha, wspiera, ale także oczekuje tego samego od ciebie. Tosia skinęła głową, próbując pojąć znaczenie słów wróżki. „A teraz, Tosiu”, ciągnęła wróżka, „pomogę ci odbyć podróż, podczas której dowiesz się, co oznacza prawdziwa przyjaźń. To, czego się nauczysz, pomoże ci odnaleźć przyjaciółkę. Czy jesteś gotowa?”
Tosia poczuła mieszankę ekscytacji i niepokoju. Nie wiedziała, co ją czeka, ale coś w jej sercu mówiło, że musi spróbować. W mgnieniu oka Tosia poczuła, jak świat wokół niej zaczyna się zmieniać. Drzewa, łąki i niebo rozmyły się, a ona stanęła w zupełnie nowym miejscu. Była to kraina przyjaźni, tajemniczy świat pełen magii, pięknych kolorów i niezwykłych postaci. Pierwszą osobą, którą Tosia spotkała, była pani Zrozumienie, wysoka, łagodna kobieta o błękitnych oczach, które emanowały spokojem. Witaj, Tosiu, powiedziała pani Zrozumienie. Aby być dobrym przyjacielem, musisz nauczyć się słuchać. Kiedy ktoś opowiada ci o swoich uczuciach, nawet jeśli nie zawsze je rozumiesz, najważniejsze jest, żebyś słuchała sercem. Tosia spojrzała na panią Zrozumienie z zainteresowaniem. A jak to się robi? Zapytała. Pani Zrozumienie uśmiechnęła się. To proste. Słuchasz nie przerywając i starasz się postawić w miejscu tej osoby. Nie musisz mieć gotowych odpowiedzi. Czasem wystarczy, że jesteś obecna. Tosia postanowiła, że od tej pory będzie bardziej uważnie słuchać innych. Zrozumiała, że prawdziwa przyjaźń zaczyna się od tego, by dać komuś przestrzeń do wyrażenia swoich myśli i uczuć. Następnie Tosia spotkała małą dziewczynkę o imieniu Róża. Róża siedziała na łące, trzymając w rękach wielki koszyk pełen ciasteczek. Chcesz jedno? Zapytała Róża, podając Tosi ciasteczko. Tosia poczuła, że robi się głodna, więc chętnie wzięła ciasteczko i zaczęła je chrupać. Lubię się dzielić, powiedziała Róża. Dzielić się to jeden z najlepszych sposobów na pokazanie, że komuś na kimś zależy. Tosia zamyśliła się. Zrozumiała, że nie chodzi tylko o dzielenie się rzeczami, ale także o dzielenie się czasem, uwagą i uczuciami. Przyjaciele powinni być gotowi dawać z siebie coś, co jest dla nich ważne i nie oczekiwać niczego w zamian. Dziękuję, Różo, powiedziała Tosia. Od teraz będę się starała dzielić tym, co mam, nie tylko rzeczami, ale też moim czasem i sercem. Po spotkaniu z Różą Tosia trafiła do pięknej doliny, gdzie spotkała wróżkę Odpowiedzialność. Była to niewielka, ale silna postać o jasnozielonych skrzydełkach. Przyjaźń to także odpowiedzialność, Tosiu, powiedziała wróżka. Musisz pamiętać, że kiedy jesteś przyjaciółką, ludzie mogą na ciebie liczyć, ale to działa w obie strony. Powinnaś także być otwarta, by inni mogli ci pomagać. Co to oznacza być odpowiedzialnym w przyjaźni? Zapytała Tosia. To znaczy być lojalnym, wspierać swojego przyjaciela w trudnych chwilach, a także dotrzymywać obietnic. Jeśli powiesz, że coś zrobisz, zrób to. Przyjaźń opiera się na wzajemnym zaufaniu, wyjaśniła wróżka.
Tosia zrozumiała, że bycie odpowiedzialnym przyjacielem to nie tylko coś, co robisz dla innych, ale także sposób, w jaki pozwalasz innym na bycie odpowiedzialnym za ciebie. To wymaga zaufania i otwartości. Ostatnią lekcję Tosia otrzymała od wróżki zaufania. Wróżka ta miała piękne, złote skrzydełka i emanowała spokojem. Tosiu, powiedziała wróżka, zaufanie to podstawa każdej przyjaźni. Jeśli nie możesz komuś zaufać, trudno jest zbudować prawdziwą relację. Ale zaufanie to nie tylko tajemnice, to także otwarta komunikacja. Tosia zastanowiła się nad tym. Często bała się mówić o swoich uczuciach, bo obawiała się, że inni mogą jej nie zrozumieć. Jak mogę nauczyć się zaufania? Zapytała. Zaufanie to coś, co buduje się z czasem, odpowiedziała wróżka. Ale musisz być gotowa, by dać drugiej osobie szansę. Musisz być szczera wobec siebie i swoich uczuć, a także otwarta na to, co druga osoba ma ci do powiedzenia. To wymaga odwagi, ale przyjaźń jest warta tego ryzyka. Tosia poczuła, że rozumie, o co chodzi wróżce zaufania. Zrozumiała, że budowanie przyjaźni to proces, który wymaga czasu, cierpliwości i odwagi, ale jednocześnie wiedziała, że to coś, co może dać wiele radości i wsparcia. Dziękuję, powiedziała z uśmiechem. Będę pamiętać o zaufaniu i otwartości. Po wszystkich tych spotkaniach Tosia poczuła, że nauczyła się bardzo ważnych rzeczy. Wróżka przyjaciółka znów pojawiła się przed nią. Jesteś gotowa, powiedziała ciepło. Teraz wracasz do swojego świata, ale pamiętaj, Tosiu, prawdziwa przyjaźń nie przychodzi od razu. Czasami trzeba na nią poczekać, a czasami samemu ją zbudować, krok po kroku. Tosia uśmiechnęła się i poczuła ciepło w sercu. Teraz wiedziała, że znajdzie przyjaciółkę, ale co najważniejsze, wiedziała, jaką przyjaciółką sama chce być. Świat wokół niej znowu zaczął się zmieniać, a ona wróciła pod swój ukochany dąb na skraju lasu. Kiedy otworzyła oczy, dzień zbliżał się do końca, a słońce powoli chowało się za horyzontem. Tosia wstała i ruszyła w stronę domu. Po drodze zobaczyła nową dziewczynkę na placu zabaw. Dziewczynka siedziała sama, podobnie jak Tosia jeszcze niedawno. Tosia poczuła, jak coś w jej sercu się budzi. Może ona też szuka przyjaciółki, pomyślała Tosia. Zbliżyła się do dziewczynki i uśmiechnęła się do niej. Cześć, jestem Tosia. Chcesz się ze mną pobawić? Dziewczynka spojrzała na nią zaskoczona, ale szybko odwzajemniła uśmiech. Cześć, ja jestem Zosia. Bardzo bym chciała. I tak, Tosia i Zosia zaczęły wspólnie bawić się na placu zabaw, a śmiech niósł się po całym podwórku.
Tosia czuła, że właśnie zrobiła pierwszy krok w budowaniu nowej przyjaźni. Wiedziała, że będzie to proces pełen wspólnych chwil, rozmów i wzajemnego zrozumienia. A to wszystko zaczęło się od jednego prostego cześć. Od tego dnia Tosia zawsze pamiętała o lekcjach, które nauczyła się od wróżek w krainie przyjaźni. Wiedziała, że przyjaźń to coś, co trzeba pielęgnować i dbać o to, by była oparta na wzajemnym szacunku, zaufaniu, zrozumieniu i odpowiedzialności. Z Zosią spędzały teraz dużo czasu razem. Bawiły się, rozmawiały, dzieliły się swoimi małymi sekretami i wspólnie rozwiązywały problemy. Tosia wiedziała, że znalazła nie tylko przyjaciółkę, ale także nauczyła się, jak być dobrą przyjaciółką dla innych. I tak Tosia odkryła, że prawdziwa przyjaźń to nie coś, co można znaleźć przypadkowo, ale coś, co trzeba zbudować sercem, pełnym ciepła i dobroci. Wszyscy możemy znaleźć przyjaciela, jeśli tylko jesteśmy gotowi, by być nim dla innych. Koniec.